Halo, witajcie widzowie na kanale. Dzisiaj nagrywam z Tomkiem.
<laughs> Siema.
I jak nie znacie mnie, to mój kanał to FabianooYT1, a jego kanał to jaki?
Jest.
Jego kanał to powiemy na następnym odcinku. Telefon dzwoni, weź odbierz.
To
Ja będę czytał wam. Co to nagły wypadek?
I am a witness of a robbery.
Jestem świadkiem napadu.
An armed guy just robbed the store.
Uzbrojony facet właśnie obrabował sklep. Ok, zachowaj spokój. Gdzie jesteś?
dźwięku.
I'm at Area 1.
Jestem w obszarze. W porządku, wysyłamy policję do twojej lokalizacji. Zachowaj bezpieczeństwo i poczekaj na ich przyjechanie.
Za głośno trochę.
Dobra. Wzywamy policję.
No to wzywaj.
Wezwałem. Mi naprawdę nie chce się tego czytać.
Serial killer, which was caught for murdering a family, has escaped from jail.
Seryjny morderca, który został złapany za mordowanie rodziny, uciekł z więzienia.
He was last seen heading to the town of Silverstone.
Ostatnio widziano, że zmierza do miasta Silverstone.
If you see him or anything suspicious, report it immediately.
Jeśli zobaczysz go lub cokolwiek podejrzanego, zgłoś to na policję. Chyba na policję, nie wiem. Nie pisało tam dalej. Więc ja nie wiem, widzowie. O, kolejny telefon. Co to za nagły wypadek?
I can't find my kid. He's been missing for hours.
Nie mogę znaleźć mojego dziecka. Zginął godziną. Ok, zachowaj spokój, gdzie jesteś?
I'm at Area 1.
Jestem w obszarze 3 chyba. W porządku, wysyłamy policję do twojej lokalizacji.
W porządku.
Zachowaj bezpieczeństwo i poczekaj na ich przyjechanie.
Nie w porządku, tylko
Ja czytam tak, jak tu jest. Tak piszę.
w porządku.
Tam pisało godzinam. Godzinam. Powinno być godzinach.
Dobra, bo ja w to nie umiem grać, co robimy?
Stoimy i gadamy.
No, okej.
Co to za nagły wypadek?
I just saw intruders break into my neighbor's house.
Właśnie widziałem intruzów włamujących się do domu. Ok. Zachowaj spokój. Gdzie jesteś? A, ok. To policjant ok mówi. Jestem w obszarze. Nie wiem jakim. W porządku. Wysyłam policję do twojej lokalizacji. Co?
Czekaj. Coś to.
Poczekaj. Nie wiem.
To był prankowy... Posprzątajmy papiery. A wcześniej to był prankowy ten.
To nie to. <laughs>
To włącz od nowa.
No wiem. Ty mnie nie ucz.
Go to area. Aha, to mamy iść tutaj.
Aha, aha.
Idę po papiery.
A, działa. Jest to papiery. O!
Co to było za gówno?
Co to było?
Ale gówno mi się pojawiło przed twarzą. Lepiej wrócę do pracy. Nie będę marnował na to czasu. To nawet nie jest moja praca chyba. Ciekawe, co teraz. Co to za nagły wypadek? Czemu on mówi, co to za nagły wypadek?
I just heard multiple gunshots in my neighborhood.
Właśnie usłyszałem wiele strzałów w mojej okolicy. Ok, zachowaj spokój. Gdzie jesteś? Ok! No ciągle ok mówi, co za gówno.
I'm at Area 3.
Jestem w obszarze. W porządku. Wysyłamy policję do twojej lokalizacji. Zachowaj bezpieczeństwo i poczekaj na ich przyjechanie. Nie no, to jest jakieś oszukane. Oszukane, oszukane. Ciągle gadają, ciągle. Dobrze nam poszło, chodźmy do domu. Teraz zgaszamy świat.
No ja pierdzielę.
Teraz posprzątamy papiery. Posprzątamy papiery i tyle, i koniec.
Tak.
I idziemy do domu. Chyba.
Sygnał robić Fabian, bo wiesz co to.
Przykro, trzeba sprzątać. A tu jest pistolet gówniany.
Biorę go. A, 90 roblox.
Dobrze. Wyłączmy wszystkie komputery. Jakby co, to było przeczytane. Wyłączmy wszystkie komputery. Wyłączmy światło i chodźmy do domu. No. I tyle z tego.
No.
Noc druga. W nocy trzeciej chyba coś się wydarzy.
Oby, bo nudy.
A wiesz, że ja raz tam utknąłem w ścianie? Tam do góry. Tam do góry utknąłem w ścianie.
Idź do swojego biura. Dobra, idziemy do swojego biura.
No. Ty też coś gadaj.
Nie mam co gadać teraz.
Masz. Widzowie muszą cię też słyszeć.
Co mnie obchodzi? Odbieraj to.
911, co to za nagły wypadek?
I can't find my kid. He's been missing for hours.
Nie mogę znaleźć mojego dziecka. Zaginął w godzinach. Godzinam? Czemu tak napisało? O, zachowaj spokój dziecka. No teraz wszystko będzie się powtarzało.
I'm at Area 3.
Jestem w obszarze trzecim. W porządku, wysyłam policję do...
W porządku, debilu.
Wow, nie wiedziałem, wiesz. Zachowaj bezpieczeństwo i poczekaj na ich przyjazd.
Czytasz w porządku. Mówi się w porządku.
No mówiłem w porządku. W porządku.
No właśnie, w porządku.
Ale żeby było szybciej. Widzowie będą się niecierpliwić. Potem będę zaczynać się wkurzać i naprawdę.
Otwieram drzwi. No.
A, mamy posprzątać podłogę, nie no.
Marzyłem o tym.
Naprawdę, najfajniejsza robota. To w końcu jestem policjantem czy sprzątaczem? Ja nie wytrzymam. Albo jestem sprzątaczem, albo policjantem.
Dobra, ty myj kible, ja tutaj ogarnę ten.
Nie myjemy kibli. Okej, wszystko zrobione. Dobra, wracamy do pracy.
Naprawdę.
Tak.
Ile ta maska kosztuje? 35 bobów.
No, bo to jest, żeby wszystkich Tego nie będę czytał, bo to się wszystko.
I just heard multiple gunshots in my neighborhood.
Właśnie usłyszałem wiele strzałów w mojej okolicy. Jak to normalne. Ok. Przestań gadać, policjancie, ok, bo mnie wkurzasz.
I'm at Area 1.
Jestem w obszarze pierwszym. W porządku. Wysyłamy policję.
W porządku.
Powiedziałem w porządku.
No i to, no i źle.
A wcześniej mówiłem w porządku. A ty mówisz, że źle. Nie no,
W porządku, debilu, nie mówi. Ciągle wy.
ja nie wytrzymam. Ale ja za chwilę to se pójdę tam, tam, tam daleko, tam daleko. Do kibla i się zamknę.
No to idź.
I koniec będzie pracy.
Co tam będziesz robić? Walić konie.
No na pewno. Raczej pojadę se autem do domu. I tyle. Już mnie nie będzie tutaj w pracy. Już się pożegnam z pracą. Na razie to wolę pracować, bo to jest moja jedyna praca.
No ładnie.
I chcę ją zaliczyć. A jak jej nie zaliczę, to będzie dupa.
Natalia, to już zaliczysz, a nie praca.
Uważaj, wiele osób zaginionych.
O,
No ale praca, teraz pracujemy jako,
ogrodnik.
no, ogrodnicy. A potem znów będzie policjantami.
Dobrze, nowy plan.
Aha.
O! Chodź, idziemy się przejść na spacer.
W końcu.
W końcu idziemy na spacer. Otworzy te drzwi. Otworzy te drzwi, bo je wyważymy. Wyważamy drzwi. Dobra, lecimy.
Dobra. Macie już latarkę. Jakaś chata.
Tylko nie zgiń.
Nie.
Chyba coś tu wyskoczy, na 100%. No na 100% chyba coś tu wyskoczy, tak.
Nie, nie skoczę.
Pewnie tak.
Już wyskoczyłem.
Aha. Puść mnie.
Aha, aha, aha.
Odwróć się za siebie i biegnij.
No nie! Co to ma być?
To jakieś gówno mnie śledzi.
Czemu tu nie ma speeda?
Bo nie ma, bo możemy tak biegnąć. On nas nawet nie złapie.
<laughs> Zesramy się.
Co to było? A! Nawet on powiedział, policjant, co to było? A, teraz będzie zgłaszać do radia. Wołać o pomoc. A po co? Wzywanie pomocy. Jedno.
Czemu ciągle tam mi klika?
Drugi raz. Nie kupuj żadnych bananów.
Lubię wszystko.
3.
Mój.
4. 5. Do 7 tak będzie. Potem będzie następna noc i potem będzie boom. Chyba.
No ja się chowam.
A. Nie udało się wezwać pomocy. Co ty robisz? Czemu jesteś seryjnym morderca, który został złapany za mordowanie rodziny, uciekł z więzienia?
For murdering a family has escaped from jail. He was last seen heading to the town of Silverstone. If you see him
Czytaj.
A, ciągle to samo jest.
or anything suspicious, report it immediately.
Ciągle to samo jest. Ej, nie gadaj, że to teraz to będzie. Seryjny...
Dobra, uciekamy stąd, nie?
I think to... A nie, jednak zgaszamy światło i już jedziemy do domu.
Maybe.
Jaka jest teraz? Aha, do 3 razy sztuka chyba. To jest chyba ostatnia noc. Idź do swojego biura. A co mi to da? A, mamy włączyć komputer od nowa.
Jeden. Drugi.
Będziemy grali. Coś.
Okej. Się robi.
Aha, teraz.
Aha, mamy iść do toalety teraz pozbierać myszę. A naciskać!
Ojej.
Naciskać trzeba na nie.
Powaliło?
Co to za dziwne dźwięki? Co to za dziwne dźwięki tych myszy? Poczekaj na awaryjne połączenia. Mi się już nie chce tego czytać. Jak będzie to samo, to ja już będę sobie od razu stał przy tym.
Co do chuja? Paweł, ty musisz to tłumaczyć, bo ja nie znam tego.
Co? Kolejny prank. Nie wiem, nie znam tego języku.
Jest twój język.
Już wolę stąd. Idziemy po śmieci wynieść. Ki.
O,
Co to było?
czemu nie wyjebiemy to przez komputer? Nie wiem, w czym problem.
Nie ma tego kogoś.
Normalny ludzie nocą do kosza na śmieci, no debilizm. No halo. Oho! Aha.
No, ale śmieszne. To nawet straszne nie było. Mamy pozamykać wszystkie drzwi.
O, chowamy się do kibla? Jesteśmy solidarni chyba.
Nie. Policjanci się nie chowają do kibla. Teraz idziemy do domu?
Zasrali.
You can't hide. Uciekaj! A mamy... Szybko! Do samochodu!
No idę, debilu.
Odpalam samochód.
Odpalaj to.
Nie da się. Komputer mi się za chwilę rozładuje. Dobra, ale to nic. Odpalaj samochód! Nie mogę.
Odpalony.
Nara, ja uciekam.
Ja pojechałem.
Nara. Nara, uciekam.
Zostawiliśmy go. <laughs> Chłop został na koniec
Co to za gówno?
Ja poszedłem.
Ale straszne to było.
Fabian, żenada, żenada.
Dobra, dzięki widzowie za obejrzenie tego filmu.
No. Też dzięki, dzięki.
No żegnamy was, nara.
Nara, nara.